Dzień dobry. Witam Państwa na kanale Polska oczami Białorusinki. Dzisiaj ten tytuł brzmi dla mnie zupełnie inaczej niż zwykle. Ja, jak widzicie, nie jestem pięknie ubrana i w ogóle jest mi wszystko jedno. Jak wyglądam, jaka będzie dzisiaj poprawność gramatyczna w moim języku polskim, po prostu mówię wszystko, jak jest. Poszłam od rana zapisać się do szkoły policealnej, żeby kontynuować naukę na higienistkę. Jak już wiecie, już skończyłam szkołę policealną na kierunku asystentki i marzyłam kontynuować naukę na kierunku higienistki, żeby mieć więcej uprawnień i zajmować się tym, co mi się podoba. Jak już Państwo wiecie, jeśli obserwujecie mnie, to w poprzednim roku wprowadzono nowe zasady i obcokrajowcy, którzy chcą uczestniczyć do szkół policealnych, mają mieć certyfikat z języka polskiego przynajmniej na poziomie B1. Ja zdałam ten egzamin w listopadzie w zeszłym roku i dostałam odpowiedź, że egzamin jest zdany. Dlatego bardzo szczęśliwa poszłam dzisiaj do szkoły, żeby zawrzeć umowę i uczyć się dalej od lutego. I ta nauka miała trwać 2 lata. Umowa była podpisana, nawet dali mi skierowanie na badania do lekarza. A potem pani, która mnie przyjęła, powiedziała, że stop, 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 są jeszcze nowe zasady, teraz pani musi mi przynieść potwierdzenie z kuratorem oświaty o zgodności świadectwa ukończenia szkoły średniej. I tutaj ja zrozumiałam, że źle to wygląda, bo 1,5 roku temu ja chciałam uczyć się w szkole policealnej Cosinus i udałam się tam, żeby się zapisać i powiedziano mi właśnie, że potrzebuję tego potwierdzenia od kuratora oświaty. I ja już w jakimś filmiku opowiadałam o tym, że nic z tego nie wyszło, że z kuratorem oświaty Krakowa odesłano moje dokumenty do Warszawy, potem ja długo czekałam, moje świadectwo ukończenia szkoły przetłumaczone na język polski. Jakiś czas tam w Warszawie się nudziło, musiałam jeszcze dzwonić i przypominać, że co tam słychać, kiedy będzie odpowiedź. I nic to nie dało, bo kuratorem oświaty, Ministerstwo Oświaty w Polsce potrzebuje od Białorusinów apostila na jakiekolwiek dokumenty. A ja mam ochronę międzynarodową. Ja nie mogę wrócić na Białoruś, żeby postawić ten apostyl.
Właśnie to wytłumaczyłam pani, która podpisała ze mną umowę. Ona ze smutkiem zaproponowała mi spróbować jeszcze raz podejść do kuratorium oświaty i coś wyjaśnić. Ja zadzwoniłam najpierw do kuratorium oświaty w Krakowie. Powiedziano mi również to samo, że ma być apostyl. Potem mnie przekierowano do innego pracownika. Ten pracownik w ogóle nie odbierał. Ja zaczęłam dzwonić do Warszawy, do kuratorium oświaty w Warszawie. Tam mnie przekierowano z jednego telefonu na inny i w pewnym momencie pani prowadząca ze mną rozmowę powiedziała mi to samo, że państwo polskie nie może dać tego potwierdzenia, jeśli dokument był wydany nie w Polsce, a w jakimkolwiek innym kraju, że ja mam mieć ten apostyl. Ja znowu wyjaśniłam swoją sytuację, że ja nie mogę wrócić na Białoruś i ten apostyl postawić, że ja jestem pod ochroną międzynarodową. Zapytałam, czy jestem sama, czy są jeszcze takie osoby, które tak samo borykają się z tym wszystkim jak ja. Ona powiedziała, nie, pani nie jest sama, ale my nie możemy nic zrobić. Takie są zasady. Jakie są zasady? Zasady takie, że jeśli ktoś chce się uczyć, chce pracować, rozwijać się w Polsce, przyjeżdżając z innego państwa, to państwo polskie po prostu rezygnuje z pomocy i odwrotnie nawet przeszkadza w tym. Takie są zasady. Wiecie, ja już się wypłakałam, ale chyba nie do końca. Ja jeszcze będę kontynuować, bo jestem takim człowiekiem, który na wszystko tak reaguje. Ale ja nie wiem, co dalej robić. Po prostu wszystkie moje plany są teraz. Do kogo dzwonić? Ja zapytałam pani, co mam robić, do kogo dzwonić, czy może pani podać jakiś telefon? Ona powiedziała, że nie mogę dać innego numeru telefonu. Czy to wszystko? Czy mogę pani w czymś jeszcze pomóc? Tak, pani nie może, a musi w czymś pomóc. Nie tylko mnie, a innym Białorusinom, innym ludziom, którzy tutaj mieszkają, którzy chcą się uczyć, chcą coś robić, chcą pracować dla tego państwa.
Układać swoje życie. Jak to niczym nie mogę pomóc? A co wy w ogóle tam robicie? Po co wy tam siedzicie? Więc sytuacja wygląda tak, że kontynuować naukę w szkole policealnej ja nie mogę. Zostać higienistką ja nie mogę. Bardzo dziękuję, że zdążyłam zdobyć zawód asystentki stomatologicznej. To chyba szczyt góry, do której mogę dojść. I to chyba wszystko. Więcej państwo mi nie pozwala. A mój dyplom medyczny ja też nie mogę nostryfikować w Polsce. Nawet gdybym chciała teraz, kiedy nie mogę pracować jako higienistka, nostryfikować swój dyplom i pracować lekarzem, to państwo polskie mi też tego nie pozwoli, bo wy chcecie mieć apostyl. Okej. Wiecie, ja jestem bardzo cierpliwym człowiekiem. Ja miałam już tak dużo gówna w życiu. Przepraszam, chociaż nie, nie będę przepraszać. Ale mojej cierpliwości też może zabraknąć w pewnym momencie. I ja po prostu stracę sens życia tutaj.